Jak wiecie, lubię książki, czytam ich dużo, ale oprócz tego, że kocham książki, dbam o nie, staram się, by były ładnie ułożone na półkach i, i niechętnie się z nimi rozstaję, a co znaczy, że też niechętnie je pożyczam, to jeszcze robię takie, taki proceder, że w książkach zawsze wkładam pewne wspomnienia. I tutaj na przykład w książce mam zasuszone kwiaty. Zasuszonych kilka kwiatów i kiedy znowu sięgam po tę książkę, sięgam po te treści, to patrząc na te zasuszone kwiaty, wiem dokładnie, co to za kwiaty, od kogo je dostałam. I pamiętam dokładnie, że te kwiaty dostałam jako przeprosiny. Wiem dlaczego, jaka sytuacja się zadziała i mam taką ogromną wdzięczność, że ta osoba jest nadal w moim życiu, że udało nam się przejść przez wiele konfliktów, że naprawdę pożarliśmy się wiele razy i też wiele razy się pogodziliśmy, że pomimo, że znamy się tak wiele lat, to wciąż jakby rozbijamy się o siebie, godzimy się i to naprawdę pogłębia naszą więź. I jestem bardzo wdzięczna za te wszystkie kłopoty, które mi się przypominają wraz z suszonymi kwiatkami, które mam w książkach. I kiedy czytam te książki, bo to są zazwyczaj książki, które też wtedy kupiłam, do których włożyłam te kwiaty, tak? Więc i książka przypomina mi dany czas, i kwiaty przypominają dany czas, i to powoduje, że wspomnienia wracają, za które jestem wdzięczna, za progres jestem wdzięczna, za rozwój jestem wdzięczna, za to, że, że te relacje się utrzymują, jestem wdzięczna. Każde miejsce, każdy moment jest dobry do wdzięczności. Nawet wspominanie bardzo trudnych sytuacji, yy, takich zalanych moimi łzami, yy, wymagające przeprosin z kwiatami. Nawet te sytuacje po prostu po czasie, kiedy są już ususzone w kwiatach i schowane pomiędzy kartkami książki, przynoszą wdzięczność. O tak.